Jest godzina 23. Zaczynamy magazyn Dzień po dniu. Małgorzata Kukuła, dobry wieczór. Jest zawiadomienie do prokuratury w sprawie transakcji z Saudi Aramco i możliwych nieprawidłowości przy sprzedaży udziałów rafinerii gdańskiej. Do projektu umowy dotarli dziennikarze Czarno na białym. Sąd Najwyższy i Naczelny Sąd Administracyjny z krytyczną opinią o projekcie ustaw sądowych autorstwa PiSu. Nowelizacja miała nas przybliżyć do pieniędzy z KPO. Prace nad nią zostały odłożone. Chorwacja z trzecim miejscem na mundialu w Katarze w dzisiejszym meczu pokonała Maroko 2-1. A jutro finał Francja-Argentyna. Sędzia główny to Polak Szymon Marciniak. Politycy Platformy Obywatelskiej składają doniesienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przy sprzedaży udziałów rafinerii gdańskiej firmie Saudi Aramco. Z projektu umowy, do którego dotarli dziennikarze Czarno na białym, wynika, że ta transakcja może oznaczać oddanie Saudom kontroli nad rafinerią. Łukasz Frontczak. To jeszcze w tej sprawie komentarze od gości Faktów po faktach. Sąd Najwyższy i Naczelny Sąd Administracyjny krytykują projekt przygotowany przez PiS w sprawie zmian w systemie odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów. Oba sądy wskazują, że projekt ma wiele wad. Są opinie o niekonstytucyjności. A ta nowelizacja, zdaniem polityków Prawa i Sprawiedliwości, miała wyjść naprzeciw kamieniom milowym w sprawie odblokowania funduszy z KPO. Po wypowiedzi prezydenta prace nad nią zostały przełożone. Marta Warchoł. Komendant główny policji generał Jarosław Szymczyk zabrał głos po wybuchu w siedzibie komendy. W rozmowie z radiem RMF powiedział: kiedy przestawiałem zużyte granatniki będące prezentami od Ukraińców, doszło do eksplozji. I podkreślił, że był to potężny wybuch, którego siła przebiła sufit i podłogę. Okoliczności tego zdarzenia bada prokuratura. Szczegóły od Artura Molendy. To był mecz o trzecie miejsce na mundialu w Katarze. Chorwacja zmierzyła się z Marokiem i wygrała. Spotkanie zakończyło się wynikiem 2-1. Rosjanie poderwali swoje myśliwce z bazy wojskowej na terenie Białorusi, więc w całej Ukrainie znów ogłoszono alarm lotniczy. Minęła doba od ostatniego zmasowanego ataku armii Putina, a ukraińscy cywile znów musieli ukryć się w schronach. Wszystkie piątkowe cele ataku rakietowego to były cele cywilne, tak mówi prezydent Wołodymyr Zełenski. Wśród ofiar jest mały chłopiec i jego rodzice. Przemysław Kaleta.
Okradali bankomaty metodą na wybuch. Szef gangu był poszukiwany od 3 lat. W końcu został zatrzymany, a udało się to łowcom głów, czyli policjantom ze specjalnych grup śledczych z Wrocławia i Poznania. Dariusz Łapiński. Polacy na podium w dzisiejszym konkursie w skokach narciarskich w Engelbergu. Dawid Kubacki po pierwszej turze prowadził, ale w drugiej nie udało mu się przeskoczyć Słoweńca Anżela Niżka i musiał się zadowolić srebrnym medalem. Na trzecie miejsce wskoczył Piotr Żyła, a Kamil Stoch zakończył konkurs na 8. miejscu. To my przy sporcie zostajemy. Jutro finał mundialu. Naprzeciwko siebie staną drużyny Argentyny i Francji, ale my będziemy też patrzeć na sędziów, bo po raz pierwszy w historii Mistrzostw Świata pełna obsada sędziowska przy finale to Polacy, a głównym arbitrem będzie Szymon Marciniak. Światowe media już poświęcają polskiemu arbitrowi dużo uwagi, pisząc o jego wcześniejszych doświadczeniach w ważnych rozgrywkach. Joanna Stępień. Dla Szymona Marciniaka to wielkie wyróżnienie i historyczna chwila, a jeszcze przed wylotem do Kataru najlepszy polski sędzia był gościem Moniki Olejnik w programie Monika Olejnik Otwarcie w TVN24 Go. I w tej rozmowie zdradził m.in., co poprawił w swoim sędziowaniu od ostatniego mundialu. I tak kończymy dzisiaj magazyn Dzień po dniu. Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia. Dobranoc.